Siema, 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 to są wieści, to są wieści z toalety. W ogóle mam nowy telefon, jest to Huawei. Zaraz, e, Smart Z, coś takiego, no ale ogólnie no to myślę, że dobrze działa. No ogólnie po prostu tam, gdzie jestem, pada śnieg, napadało tego śniegu, ja mówię, jeju, jak zimno. Ej, serio jest zimno i szczerze powiem wam, że w sumie się nie przejmuję. Tylko przejmuję się tą kurtką, bo ta kurtka jest, wiecie, no za cienka na taką pogodę. Będę musiał sobie kupić lepszą, lepszą kurtkę i po prostu totalnie dzisiaj noc spędziłem fajnie. No, obudziłem się wcześniej rano, no ale to grałem sobie FIFA, oglądałem sobie YouTube, no i, no i, no i, no i, no i, no i myślę, że to fajnie, no nie? No, ogólnie to sobie oglądałem na YouTube takie filmy, wiecie, e, Ip Man, tak, tylko Ip Mana, no trzecią część, bo wcześniej oglądałem drugą, teraz trzecią. No i to jest taka relacja ode mnie z toalety. Nie powiem, w jakim mieście jestem, bo jest to tajemnica, nie mogę zdradzać, ale y, pytanie brzmi, czy u mnie wszystko jest dobrze? Tak, wszystko jest u mnie dobrze, nie przejmujcie się niczym. Kidraman powrócił i oczywiście z koksem Kidraman wrócił i leci z koksem, leci z, e, z pełną siłą. Słuchajcie, jeżeli będę mógł e, pokazać, gdzie jestem, e, w jakim mieście jestem, myślę, że to w ostatni dzień, jeszcze przed wyjazdem, to wam pokażę, e, gdzie byłem, tak? E, myślę, że to za dwa dni. Więc, no więc oczekujcie, oczekujcie właśnie tej właśnie informacji, tego szoku dla was, e, gdzie aktualnie w Polsce przebywam, tak, bo to jest Polska i uważam, że, że po prostu super, bo to jest drugie miasto, które właśnie, w którym jestem, które sobie tak zwiedzam, ale myślę, że to jest też drugie miasto, w którym właśnie czeka mnie praca, dlatego że mam pracę, dlatego że sobie zarobiłem z tej pracy na telefon, no i jest gitara, no i zarobiłem też sobie właśnie na pierwsze moje takie mieszkanko. Pozdrawiam. No i trzymajcie się tam. Pozdro Skierniewice, właśnie, pozdro dla Matiego Wiśni.